Tutaj przez kilka dni będziemy słuchać właśnie to biada skierowane przez Jezusa do uczonych w Piśmie i faryzeuszów. Ja chciałem tylko podać taką krótkie wyjaśnienie, kto to są ci faryzeusze uczeni w Piśmie. Przede wszystkim faryzeusze to nie byli kapłani, to byli świeccy ludzie, żonaci, którzy praktykowali pewien taką pobożność szczególnie gorliwą. I jedną z takich charakterystycznych rzeczy dla nich to było rozstrzyganie takich precyzyjnych kwestii prawa Mojżesza, właśnie na co przysięgać, jak tutaj, czy na przybytek, czy na ołtarz, czy na to, co leży na ołtarzu. Oni cały czas debatowali o tym, dlatego było wśród nich wielu znawców Pisma Świętego. Dlatego Jezus mówi uczeni w Piśmie i faryzeusze. Prawda? Oni się gubili w takich szczegółach. I powiem jeszcze drugą taką ciekawą rzecz, to słowo biada, które tak się tłumaczy po polsku, ono w tym oryginale brzmi tak: łaj, łaj, oj, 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 to tak jak taki trochę westchnienie bólu Jezusa, nie? A jednocześnie Jezus do nich mówi ślepi, głupi. Czyli Jezus jakby jednocześnie ich wyrokuje o nich. Daje wyrok, jaka jest, co w ich duszy się kryje. Ślepota, głupota, no i obłuda, nie? Obłudnicy. I teraz wystarczy co do Ewangelii, tylko spróbujmy to teraz pozytywnie coś z tego wynieść. My, katolicy, też może nam to grozić. To znaczy może być tak, no z jednej strony taka fasada pobożności, praktykowania, prawda? A jednocześnie no ta reszta, czyli to nasze życie, nasze zachowanie, może dla niektórych, u niektórych być zaprzeczeniem tego, co się praktykuje. Rozumiemy, że chodzi o to, żeby to, co my praktykujemy, sakramenty, modlitwy, pobożność, nabożeństwa, nas przemieniały. Bo to jest jakby trochę zewnętrzne, prawda? To nasza pobożność. Ale ona jest potrzebna. Cała nasza pobożność jest potrzebna, żeby przenikała do naszego wnętrza, żeby nas przemieniała. Bo obłuda, tutaj też słowo to greckie, które tu jest w tej Piśmie Świętym, to jest hipokryzja. Czyli, że się ma dwie twarze, nie? Jedną na zewnątrz i tą prawdziwą wewnątrz. Chodzi o to, żeby te dwie twarze stały się jedną. Żeby właśnie przemieniać się wewnętrznie. Ale do tego ta zewnętrzność jest potrzebna, czyli pobożność. Tutaj nie ma sprzeczności.
Do tego prowadzi wiara, żeby człowiek właśnie mając jakieś tam swoje problemy ze sobą, gdzieś tam jeszcze do końca nie jesteśmy wierni, jest nam trudno coś w sobie pokonać, coś złego. To Jezusowi nie przeszkadza. To jest właśnie droga powolnego przemieniania się. I dlatego przed Bogiem powinniśmy stawać tacy, jacy jesteśmy. To, co ukryte w nas, trudne, ciemne, wystawić na światło Boże. Nie wstydzić się tego przed Bogiem. Mówić Bogu o tym, co tam jeszcze, z czym jest ze sobą trudno. I wtedy tej obłudy nie ma przed Bogiem. Bo ludzie to i tak zauważą. Ale żeby mówić o tym Bogu. I tak jak tutaj już zakończymy, jak jest ten taki kazus właśnie, żeby przysięgać na ołtarz, to nic nie znaczy, mówią faryzeusze, lecz kto by przysiągł na ofiarę, która jest na ołtarzu, ten jest związany przysięgą. Jezus mówi, cóż jest ważniejsze, ludzie ślepi, ofiara czy ołtarz, który uświęca ofiarę? Dlaczego to zacytowałem? Bo my przychodzimy na mszę nie tylko, żeby spotkać się ze świętym, najczystszym Bogiem, tylko my składamy na tym ołtarzu ofiarę męki i śmierci Jezusa Chrystusa, przelaną krew i wydane ciało za życie świata. I właśnie po to przychodzimy też między innymi, żeby na tym ołtarzu położyć to, co ma być spalone i pokonane przez mękę Chrystusową. To, co w nas jest trudne, ciemne, grzeszne, położyć, Jezus to niszczy swoją śmiercią i zmartwychwstaniem. Spala na ołtarzu.